Panie przewodniczący, chciałam pana zapytać taką rzecz. Czy robił to pan z głupoty, z chciwości czy z bezczelności, zabierając młodym ludziom 150 miliardów złotych z OFE? Okradł pan moje dzieci i inne dzieci. I miał pan czelność powiedzieć jeszcze, że przecież to nie są wasze pieniądze. A czyje to były pieniądze?
Proszę zostawić mikrofon pani. Jak pani skończy, sama odda mikrofon.
Tak, jeszcze jedno.
Proszę bliżej, bo nie słychać.
Tyle pan mówi o uczciwości, że dla pana rządów, jak pan budował drogi, autostrady, wszystko grało. A czy pan pamięta, jak przychodzili ludzie do pana, którzy pracowali na drogach i rzucali teczkami i pytali się, z czym mam iść do domu? Pamięta pan to?
Pamiętam.
Pamięta pan.
Tak, pamiętam.
Tak było dobrze. A czy pamięta pan, dlatego że matka nie miała za co kupić dziecku chleba, to żeście jej zabrali dziecko? Pamięta pan takie rzeczy?
Nie, nie pamiętam.
Nie pamięta pan.
Nie, tego nie pamiętam.
A szkoda, szkoda.
Ja pamiętam fakty, a nie pamiętam propagandy.
A ja jeszcze panu powiem, że kiedy przeszłam na emeryturę i otrzymałam pierwszą waloryzację emerytury, dostałam 4,50. Szkoda było tylko tych 4,50, bo więcej wydano na papier, na pocztę i na urzędnika. Dziękuję.
Dziękuję. To po kolei. To poczekajcie, po kolei, po kolei. Po kolei. Ja bardzo, bardzo dziękuję. Słuchajcie, ale dajcie mi szansę powiedzieć i szanujemy się tu nawzajem, niezależnie od słownictwa, jakie dyktują emocje. Za pytanie o OFE bardzo dziękuję, bo dzięki państwu i pani pytaniu mam okazję po raz kolejny, ale bardzo głośno i dobitnie powiedzieć, że powtarza pani ohydne kłamstwa na temat OFE. Nikomu, i mam nadzieję, że przeprowadzi pani sama to badanie i wyśle pani do mnie pocztówkę z przeprosinami. Na czym polega to badanie? Proszę sprawdzić, ale ja pozwoliłem pani wypowiedzieć kwestie, co do których się nie zgadzam i poproszę o wzajemność. Proszę sprawdzić dowolne konto ZUS-owskie byłego uczestnika OFE, dowolne. Wszystkie pieniądze zostały przeniesione z OFE do ZUS-u. Każdy dokładnie to, co miał w OFE, ma dzisiaj w ZUS-ie.
I każdy, kto tę decyzję podjął, bo miał możliwość zatrzymania pieniędzy w OFE. Każdy dostał informację. Jeśli chcesz zostać w OFE, możesz zostać w OFE. Bogu dzięki. Przygniatająca większość tych młodych Polaków, o których pani się martwi, miała swój rozum i przeniosła pieniądze do ZUS-u. Zgodziła się na to. I dzisiaj te pieniądze są więcej warte niż te, które były w OFE. I proszę mi wybaczyć ostre słowa. Jak pani mówi, to niech pani pierw to sprawdzi. To można sprawdzić na każdym koncie ZUS-owskim, w każdej polskiej rodziny. Bez żadnego problemu. Pieniądze z OFE zostały przeniesione na konto ZUS-u. Więc proszę nie powtarzać tej ohydnej propagandy. Ma pani rację, waloryzacja emerytur, ta waloryzacja wskutek inflacji, ona była bardzo niska z dwóch powodów. Po pierwsze, nie wiem, czy pani pamięta, kto był przede mną premierem, ale nazwisko może pani poda. Jarosław Kaczyński. Jeśli pani się wstydzi tego nazwiska, to ja za panią wypowiem to nazwisko. Więc kiedy zostałem premierem, to patrzę, jest taki system. Ale ja do pani mówię. Wiem, ale pani poświęca swój czas dla mnie, a ja poświęcam swój czas dla pani. Więc mówię do pani. Ja nie mam podzielnej uwagi, jak pani słucha i rozmawia z kimś innym, to mnie rozprasza i dlatego będę prosił o... Ale chce pani się czegoś dowiedzieć, czy... Więc jako premier zorientowałem się, że w systemie emerytalnym funkcjonuje niesprawiedliwa zasada procentowej waloryzacji. Im masz większą emeryturę i to procentowo ludzie dostawali waloryzację, czyli masz małą emeryturę, masz bardzo małą kwotę, niby ten sam procent. Podjąłem decyzję, żeby to zmienić. Trybunał Konstytucyjny to zakwestionował. Znaleźliśmy sposób zgodny z prawem, żeby przynajmniej częściowo zbudować system, w którym ta waloryzacja jest kwotowa, a nie procentowa. Jest drugi powód, być może ważniejszy, dla których waloryzacje emerytur, które wynikają z inflacji, były małe, bo nie było inflacji.
Bo nie było inflacji. Bo waloryzacja, ten system, o którym pani mówi, polega na tym, że jak jest duża inflacja, to trzeba automatycznie waloryzować emerytury. Ale jak inflacja jest zero, to jeśli chodzi o ten system, ten system daje waloryzację adekwatną do inflacji. Ja jestem dumny z tego, że jak zdawałem urząd premiera, inflacja w Polsce była 0,0. Pani być może jest zadowolona z sytuacji, w której PiS daje, a następnie funduje pani takie podwyżki, że pani nawet nie jest w stanie się zorientować, jak szybko to wszystko, co dał, pani zabrał. Więc ja uważam, że lepsza jest władza, która może niekoniecznie obiecuje i daje, ale jak daje, to nie zabiera. Inflacja jest złodziejem organizowanym przez władzę, a najbardziej na inflacji tracą, nawet jeśli czasami niektórzy to wypierają. Na przykład są zakochani w tej władzy, w Kaczyńskim, z różnych powodów, różnych, ich sprawa. Ale nie zmienia to faktu, że oni najbardziej dotknięci są inflacją, bo ciągle dla większości polskich emerytów ten koszyk podstawowy, który jest najbardziej dotknięty przez inflację, nie wiem, czy pani się będzie ze mną spierała, ale jak ja słyszę oficjalne komunikaty GUS-u, że inflacja ma 16% i później moja teściowa mówi mi, jak wygląda jej koszyk, jak wraca z Biedronki i że w jej codziennym rachunku inflacja to jest 30%, bo ona kupuje podstawowe artykuły i musi zapłacić za prąd i za gaz. To ja chcę pani powiedzieć, że ja zarówno jako kiedyś premier, dzisiaj obywatel, no w tym sensie zwykły, że bez władzy, nie urzędnik, ja zawsze będę wolał władzę, która może nie zawsze jest hojna, bo rozdaje przecież ludzkie pieniądze, ale nie daje sobie podwyżek. Wie pani, że przez 7 lat nikt z moich ministrów nie dostał podwyżki? Czy wie pani, że... Czy pani wie, że przez 7... Czy pani wie, że przez 7 lat żaden z moich ministrów nie dostał nagrody ani podwyżki? Przez 7 lat? Warto patrzeć na sprawy w taki, powiedziałbym, sposób, który nie jest jakby, wie pani, trochę zdeformowany emocjami czy takim nastawieniem politycznym. I ten przykład OFE jest jakby najlepszy. Co do Tej matki, której zabrałem dziecko, bo nie miała na chleb. Czy pani jest również w tej bardzo smutnej sytuacji, w jakiej jest dzisiaj ponad połowa Polek i Polaków? To znaczy, że jak pani włączy telewizor, ma pani tylko TVP Info, bo zamknęli możliwość oglądania innych telewizji, bo to by wiele tłumaczyło. To by wiele tłumaczyło. Jeśli pani została przekonana przez Kurskiego i jego koleżanki i kolegów z telewizji publicznej, że Tusk z wilczymi oczami chodził i zabierał matkom dzieci, bo one nie miały na chleb, to trudno, no szczęść Boże, ja tu na to nic nie poradzę już.